Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w październiku. Zapraszam. Within the Cosmos, czwartego października. Przenosimy się dwieście lat w przyszłość, gdy Ziemia została wyniszczona na tyle, by nie nadawać się do życia. pięciuset wybrańców zostaje wysłanych przez specjalną agencję do odległego układu słonecznego w celu zbadania go jako miejsca odpowiedniego na nowy dom dla ludzi. Przez pewien wypadek nasza postać dociera tam o wiele później, a sprawy na miejscu już rozwinęły się w swoich kierunkach poprzez dotarłych tam kolonistów. Zaistniały różne frakcje, a nad wszystkimi wisi zagrożenie ze strony androidów. W naszej przygodzie zwiedzamy zróżnicowane lokacje i stoczymy pojedynki z wrogami. Rozwiniemy swe umiejętności w wybranym kierunku, by móc rozwiązywać problemy na liczne sposoby. Na głośno, na cicho, hakując systemy lub przegadując wrogów. Jest to debiut tego studia. Miejmy nadzieję, że przyniosą nam oni fajnego R P G akcji. Silent Hill dwa, ósmego października. Remake kultowego horroru sprzed ponad dwudziestu lat. Wcielamy się w Jamesa, który trzy lata po śmierci żony dostaje od niej list. Wybiera się, by ją odnaleźć i gdy dociera do Silent Hill, zaczyna się jego koszmar i walka o przetrwanie. Musi pokonać liczne demony, a także sprzymierzyć się ze spotkanymi postaciami i rozwiązywać zagadki pozwalające mu przejść przed siebie. W remake'u twórcy obiecują zachować jak najlepiej klimat, z którego zasłynął oryginał, dostosowując mechaniki i samą rozgrywkę do dzisiejszych standardów. Na pewno to niełatwe zadanie, ale życzę im sukcesu w tej kwestii, bowiem rzesze fanów serii ogromne niczym hordy zombie obserwują bezlitośnie.
こだわったところです。
これ光がすっごいこうちょっと生々しいというか。
そうですね。あと、銃のレティクルが、あの、収束するまで時間かかるようになっているので、他のアクションゲームに比べると小銃を狙うのが難しくなっています。
うわー、本当だ。
ここも、あの、小銃を狙いながらも恐怖を感じてほしいということで、こだわったポイントです。
で先ほど伊藤さんからもありましたけれども、こう頭部のね、生めかしい感じというか、すごいですね、プリッとしてる感じが。
Dragon Ball Sparking Zero, jedenastego października. Kolejna odsłona serii trójwymiarowych bijatyk, w której na ogromnych arenach zmierzą się postacie wprost z mangi i anime od Akiry Toriyamy. Ta część ma mieć największy kiedykolwiek wybór postaci, nawet wliczając te mniej znane. Każdy z zawodników ma swój unikatowy styl walki i własne ciosy, także te specjalne. Dynamiczne walki na skalę wszechświatów rozegrają się po sieci w trybie rywalizacji albo pojedynczo z botami. Dla fanów aren i rozwalania otoczenia super ciosami to coś w sam raz, a takich wariatów na świecie jest sporo, w końcu fanów Dragon Balla jest cała masa.
For so long will be made manifest.
Forging a new world isn't for you to do.
It's up to us humans! Hey, let's go!
I'll blow everything away! Seriously? I'll take you out!
Europa, jedenastego października. Gra eksploracyjna, w której wcielamy się w androida o imieniu Z, który odbywa podróż po Europie, czyli jednym z księżyców Jowisza. Używa do tego swego plecaka odrzutowego, który z czasem zyskuje nowe możliwości. Na swej drodze przez najróżniejsze krajobrazy odkrywa pozostałości dawnych cywilizacji i liczne sekrety. Aby dostawać się jeszcze dalej, będzie musiał rozwiązać wiele zagadek na lądzie, w wodzie, na niebie i kto wie gdzie jeszcze. Przyjemna podróż, podczas której chyba nie będzie potrzebna przemoc, by osiągnąć cele. Może być to niezwykle relaksujące doznanie dla pojedynczego gracza.
If anyone can decide about tomorrow, it's you. Whatever you turn out to be, whoever you choose to become, it's your world now, Z.
Metaphor ReFantazio, jedenastego października. Gra J R P G osadzona w fantastycznym świecie, gdzie wcielamy się w postać, która musi uratować królestwo przed upadkiem. W tym celu zbiera ekipę i wykonuje liczne zadania, dzięki którym zdobywa doświadczenie i rozwija swe umiejętności, a także towarzyszy. Zdobywa lepszy sprzęt i kopie tyłki licznym wrogom w turowych walkach, gdzie trzeba wykazać się dobrym wyborem umiejętności postaci, aby zwyciężyć. Ciekawa stylistyka nie jest przypadkiem, bowiem na czele studia odpowiedzialnego za grę stanął uznany reżyser, odpowiedzialny za gry z serii Persona czy Shin Megami Tensei. Jeśli jesteście fanami tego typu gierek, to w październiku też coś się znajdzie.
I'd like to ask you to handle an extermination mission.
It's almost like it's protecting the crystal!
To the rear guard. Engaging. Take this!
Drowa, Forsaken Kin, piętnastego października. W mrocznym świecie fantasy dwie frakcje mają ze sobą zatarg, a nasza postać nic nie potrafi. By czegokolwiek się nauczyć, poszukuje nauczycieli i z czasem rozwija umiejętności, nie zdając sobie sprawy z tego, jaką rolę przyjdzie jej odegrać w tym świecie. Poznaje mieszkańców rozległych krain i wykonuje dla nich zadania. Może dołączyć do jednej z różniących się od siebie pod wieloma względami frakcji, co będzie miało wpływ na losy regionu i samą przygodę. Podczas podróży będzie musiała walczyć nie tylko z ludźmi i dzikimi zwierzętami, ale też potworami z legend. Dzięki kolejnym nauczycielom rozwinie umiejętności bojowe i stanie się coraz lepszy. Dodatkowo znajdzie i wytworzy coraz lepsze wyposażenie i być może uda mu się dokonać rzeczy niespotykanych. Ciekawe, jaka historia napisze się tutaj.
Worshippers of Cthulhu, dwudziestego pierwszego października. Interesujący city builder od polskiego studia w uniwersum stworzonym przez H P Lovecrafta. Zarządzamy miastami, których mieszkańcy pragną przebudzić tak zwanych wielkich przedwiecznych, łącznie z samym Cthulhu. Musimy obchodzić święta na ich cześć i ogłaszać dogmaty, dzięki czemu nasz kult zyska coraz więcej mocy. Jednak trzeba nam też odpowiednio zarządzać rozbudową miasta i jego ekonomią, a także ludźmi. Co jakiś czas potrzebna nam będzie ekspansja w kolejne miejsca, gdzie spotkamy ludzi niewiernych i przyjdzie nam wybrać, czy powinniśmy ich nawrócić, czy może złożyć w ofierze. Jeśli wszystko będzie szło zgodnie z planem, być może wreszcie uda się ustanowić nowy porządek świata i wynieść na wyższy poziom egzystencji. Dragon Age The Veilguard, trzydziestego pierwszego października. Czwarta odsłona Dragon Age nadchodzi, czy nam się to podoba, czy nie. I to dosłownie, bo nie każdemu mogą przypaść do gustu materiały, które do tej pory zobaczyliśmy, ale pytanie, ilu z nas zechce sprawdzić grę na własne oczy. Wcielamy się w postać znaną jako Rook, która jako jeden ze strażników zasłony zbiera ekipę i rusza w podróż przez Thedas, by powstrzymać siły zła, zanim sprawy wymkną się całkiem spod kontroli. Spośród siedmiorga dostępnych towarzyszy dobierzemy sobie odpowiednich, a nasze relacje z nimi i między nimi może wejść na różne poziomy, wliczając w to romanse. Gra pozwoli nam swobodnie wykreować postać i przemierzyć nią różne miejsca na świecie. Pamiętając, że to fantastyka, to te miejsca będą pewnie niezwykle ciekawe. Nie zabraknie nam własnej bazy, w której będzie można odpocząć i pogadać z towarzyszami. Jeśli chodzi o walkę, tym razem pozbyto się systemu aktywnej pauzy, który został zastąpiony przez koło umiejętności mające ułatwić rozgrywkę i skupić uwagę na akcji bardziej niż w poprzednich odsłonach. Oczywiście na naszej drodze spotkamy różnych przeciwników, za walkę z którymi zyskamy doświadczenie i rozwiniemy umiejętności związane z klasą, a także zdobędziemy lepszy sprzęt. Czy kontrowersje miały na celu tylko przyciągnąć większą liczbę zainteresowanych starym, dobrym uniwersum, czy gra ma zamiar zawieść nas tak jak wiele produkcji ostatnich czasów? Dowiemy się już niedługo.
Varric Tethras, the Venatori own these streets.
I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.